Odpady kuchenne są bardzo dobrym substratem do wytwarzania biogazu. Selektywne zbieranie odpadów komunalnych w Polsce wciąż nie jest jeszcze tematem popularnym i rozpowszechnionym, ale ważne jest, żeby zacząć postrzegać odpady kuchenne jako cenny surowiec energetyczny, a nie tylko jako zbędny odpad.
Odpadów tych nie da się jednak zastosować bezpośrednio. Wymagają one odpowiedniego przetworzenia w procesie fermentacji metanowej. Wsad do produkcji biogazu mogą stanowić także produkty pochodzenia rolniczego, jak na przykład kiszonka kukurydzy lub trawy, a także odchody zwierząt hodowlanych, drobiu, bydła i trzody chlewnej. Do produkcji biogazu można wykorzystać także niektóre odpady z pielęgnacji zieleni miejskiej, np. skoszone trawy. Skład surowców należy właściwie dobrać w warunkach laboratoryjnych. Można ze sobą mieszać surowce pochodzenia rolniczego, odpady komunalne, jak i biodegradowalne odpady z przemysłu, np. serwatkę. Dla tak przygotowanych mieszanek bada się ich potencjał metanogenny w fermentorach.
W Zakładzie Paliw, Biopaliw i Środków Smarowych od dłuższego czasu funkcjonuje pracownia biogazowa. Pracownia ta wyposażona jest w aparaturę i sprzęt niezbędne do badania właściwości fizykochemicznych biomasy stosowanej jako wsad do fermentacji metanowej, a także do określania potencjału metanogennego tych surowców stosowanych podczas fermentacji.
Surowce, jak i mieszaninę pofermentacyjną poddaje się badaniom fizykochemicznym.
Między innymi na wyposażeniu pracowni jest bioreaktor, który umożliwia pełną kontrolę procesu fermentacji.
Do reaktora kierowane są mieszanki, które wykazały najlepszy potencjał metanogenny. W zależności od docelowego przeznaczenia biogaz musi być poddany procesowi oczyszczania. Po przejściu przez badania laboratoryjne i spełnieniu określonych wymagań można przejść do produkcji biogazu na większą skalę.
W Zakładzie Odnawialnych Zasobów Energii wykonujemy analizy, które pozwalają na oszacowanie wpływu na środowisko, zarówno na etapie wytwarzania, jak również wykorzystywania biopaliw, w tym również biogazu.
Aktualnie w zakładzie realizowany jest projekt biogazowy Eureka, który ma na celu sprawdzenie możliwości zastosowania biogazu pochodzenia rolniczego do zasilania ciągników rolniczych.
Z biogazu możemy otrzymywać energię elektryczną i ciepło wytwarzane w skojarzeniu i ten sposób wykorzystania biogazu jest najbardziej rozpowszechniony w Polsce. Jednak po odpowiednim oczyszczeniu i uszlachetnieniu biogaz może być również wykorzystany jako paliwo dla transportu.
Pojazdy zasilane sprężonym gazem ziemnym można tankować na ogólnodostępnych stacjach tankowania. Czas tankowania CNG jest porównywalny do czasu tankowania paliw konwencjonalnych. Spalanie CNG w porównaniu do paliw tradycyjnych jest większe o około 15%. Natomiast cena jednego metra sześciennego gazu na stacji jest niższa od paliwa tradycyjnego o prawie 40%. CNG można tankować również we własnym zakresie przy użyciu przydomowych kompresorów sprężających gaz ziemny. W takim wypadku tankowanie trwa znacznie dłużej, ale koszt sprężonego gazu ziemnego jest jeszcze niższy niż na stacji ogólnodostępnej.